Luźno w knajpach i na trasach, i w kasprowym są w mundurach.
Przedstawiamy dziś Państwu program słowno-muzyczny będący częścią obchodów w Starostwie Gostynińskim trzydziestej rocznicy wprowadzenia stanu wojennego. Część artystyczną wypełniły wiersze i pieśni w wykonaniu uczennic Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki.
Nawet ci nie podam ceny, przyjm, że się mnie wrona bała. Tam nie wracaj, grunt spalony, nie ma życia, stan krytyczny. Słuchaj, czy na paszport wrony dadzą azyl polityczny.
Obywatelki i obywatele Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Zwracam się dziś do Was jako żołnierz i jako szef rządu polskiego. Zwracam się do Was w sprawach wagi najwyższej. Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią. Dorobek wielu pokoleń, wzniesiony z popiołów polski dom, ulega ruinie. Struktury państwa przestają działać. Gasnącej gospodarce zadawane są codzienne nowe ciosy. Warunki życia przytłaczają ludzi coraz większym ciężarem. Przez każdy zakład pracy, przez wiele polskich domów przebiegają linie bolesnych podziałów. Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne, kaleczy tradycję tolerancji. Strajki, gotowość strajkowa, akcje protestacyjne stały się normą. Wciąga się do nich nawet szkolną młodzież. Wczoraj wieczorem wiele budynków publicznych było okupowanych. Padają wezwania do fizycznej rozprawy z czerwonymi, z ludźmi o odmiennych poglądach. Mnożą się wypadki terroru, pogróżek i samosądów moralnych, a także bezpośredniej przemocy. Minione miesiące były dla rządu czasem pracowitym, borykaniem się z ogromnymi trudnościami. Niestety gospodarkę narodową uczyniono areną walki politycznej. Rozmyślne torpedowanie rządowych poczynań sprawiło, że efekty są niewspółmierne do włożonego wysiłku, do naszych zamierzeń. Nie można odmówić nam dobrej woli, umiaru, cierpliwości. Słowa wypowiedziane w Radomiu, obrady w Gdańsku odsłoniły bez reszty prawdziwe zamiary i przywódczych kręgów.
Zamiary te potwierdza w skali masowej codzienna praktyka, narastająca agresywność ekstremistów, jawne dążenie do całkowitego rozbioru socjalistycznej polskiej państwowości. Jak długo można czekać na otrzeźwienie? Jak długo ręka wyciągnięta do zgody ma spotykać się z zaciśniętą pięścią? Mówię to z ciężkim sercem, z ogromną goryczą.
Stanął w ogniu nasz wielki dom. Dym w korytarzu kręci sznury. Jest głęboka, naprawdę czarna noc. Z piwnic płonące uciekają szczury. Krzyczę przez okno, czoło szybę wgniatam, haustem powietrza robię w żarze wymok. Ten, co mnie widzi, ma mnie za wariata. Woła, co jeszcze świrze ci się śniło, więc chwytam kraty rozgrzane do białości. Twarz swoją w oknie widzę, twarz w przekleństwach, a obok sąsiad patrzy z ciekawością, jak płonie na nim kaftan bezpieczeństwa. Dym w dziurce od klucza, drzwi bez klamek, pękają tynki wzdłuż spoconej ściany. Wsuwam swój język w rozpalony zamek, śmieje się za mną ktoś jak obłąkany.
Lecz większości nadal przez sen się uśmiecha, a kto się zbudzi, nie wierzy w przebudzenie. Krzyk wytłumiony w salach nie zna echa. Na ustach łóżek milczy przerażenie. Ci przywiązani dymem materacy przepowiadają życia swego słowa. Nam pod nogami żarzą się posadzki. Deszcz iskier czerwonych osiada na głowach. Dym coraz większy, obcy ktoś się wdziera, a my wciśnięci w najdalszy sali kąt. Tędy! Wrzeszczy, niech was jasna cholera, a my nie chcemy uciekać stąd, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory,
Stanął w ogniu nasz wielki dom, dom dla psychicznie i nerwowo chorych, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory. Stanął w ogniu nasz wielki dom, dom dla psychicznie i nerwowo chorych, a my nie chcemy uciekać stąd. Krzyczymy w szale wściekłości i pokory. Stanął w ogniu nasz wielki dom, dom dla psychicznie i nerwowo chorych.
Twarze! Twarze! Twarze jak kamienie. Kamienie cierpienia.
Nasz strach nie nosi nocnej koszuli, nie ma oczu sowy, nie podnosi wieka, nie gasi świecy. Nie ma także twarzy umarłego.
Kamienie obrazy. Kamienie pychy. Twarz skany z bliska. Zwietrzałe granity. Suche osypiska.
Nasz strach to znaleziona w kieszeni kartka. Ostrzec bójdzika, lokum na długiej spalone.
Te twarze, głazy! Pęknięte, obmyte. Kamienie bez twarzy.
Ma kształt pośpiesznie związanego toporu. Z suchym prowiantem, z ciepłą odzieżą i bronią.
Mchami już. Rozbłyszczone michą świeci jak złoto.
Nasz strach nie polatuje na skrzydłach wichury, nie siada na wieży kościelnej. Jest przyziemny.
Z kamienną mimiką, z kamienną głupotą, z zabójczym łoskotem.
Nasz strach nie ma twarzy umarłego. Umarli są dla nas łagodni. Niesiemy ich na plecach, śpimy pod jednym kocem, zamykamy oczy, poprawiamy usta.
Po co? Po to, żeby dojrzeć ofiarę.
Znajdujemy suche miejsce i zakopujemy. Nie za głęboko i nie za płytko.
Nikt nas nie uprosi, nikt nam nie rozkaże, abyśmy w gips mokry powciskali twarze. Bo kiedy upłynie czas mierzony laską, a maść stygnąca białą okaże się maską, połamiemy paznokcie, pragnąc przetrzeć oczy. I łza prędzej wsiąknie, niż się w dół potoczy. Twardy kamień bodąc od wewnątrz językiem, wypełnimy się cali niewybrzmiałym krzykiem. A jeśli w tę maskę skrzepnie światło białe, zedrzemy ją z twarzy, choćby z żywym ciałem! I ślubując wierność ust i oczu skrzepom, będziemy walczyli, milcząc na ślepo. I chociaż pójdzie wielka na ślepców obława, nie obejmie prawo pozbawionych prawa.
Woła bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jakby strzał poklask ich brzmiał. I ciążył łańcuch, zlekał świt, on wciąż śpiewał i grał. Wyrwij górą, zerwij wiatr, zerwij kajdany, woła bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij górą, zerwij wiatr, zerwij kajdany, woła bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Aż zobaczyli ilu ich, poczuli siłę i czas. I z pieśnią, że już blisko świt, szli ulicami miast. Spalali pomniki i rwali bruk, ten z nami, ten przeciw nam. To sam ten nasz najgorszy wróg. A śpiewak także był sam. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał słuchany kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg. Patrzył na równy tłumów marsz, milczał słuchany kroków huk, a mury rosły, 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 łańcuch kołysał się u nóg.
Proszę Państwa, czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku skończył się w Polsce komunizm.
Proszę Państwa, dziękujemy młodzieży naszej za ten wspaniały występ. Szczególnie opiekunce pani Aldonie Kolskiej, pan, pani Annie Łuczyńskiej, która przygotowała dekorację, i panu Krzysztofowi Sochackiemu, który tutaj pomagał. Ja pozwolę sobie wręczyć w podziękowaniu kwiaty na pani Aldony ręce za ten występ.